Słyszysz mnie? Rozumiesz, co do ciebie mówię? Przed chwilą powiedziałeś przy Agnieszce, że podoba ci się inna kobieta. W tej chwili widzisz, w jakim jest stanie i mówisz, że cały czas jest ci ciężko wybrać. O jakim wyborze ty mówisz? Paulina nigdy nie powiedziała, że cokolwiek do ciebie czuje. To nie jest tak, że możesz sobie wybierać między ludźmi, kto ci się aktualnie najbardziej podoba. Twoja miłość jest prawdziwa, czy jest to jakiś rodzaj tylko zauroczenia albo sympatii? I nie zawieszaj mi się tu. Zacznij myśleć. Zacznij myśleć, co mówisz, ponieważ jest coraz gorzej. Agnieszka poczuła się źle, a w tej chwili po tym, co mówisz, czuje się jeszcze gorzej. Tomek, czy ty mnie słyszysz?
Słyszę.
Nic więcej nie mówię. Słucham, teraz ty mówisz.
No, po prostu żałuję, żałuję.
Żałujesz, ale żałujesz czego?
Bez słów.
Żałujesz, że to powiedziałeś, tak? Czy jesteś gotów powiedzieć o tym Agnieszce, że żałujesz, że to powiedziałeś? Czy chcesz odejść od Agnieszki, czy chcesz z nią być? Musisz się nad tym zastanowić. To ja was zostawię samych, dobrze? Tomek, nie zawiedź samego siebie teraz, dobrze?
You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances.
Wszystko dobrze?
Tak. Przemek, Tomek ciebie prosi.
Słucham cię?
Tomek ciebie prosi.
Tak, dobrze, dobrze. Usiądź, usiądź. Tutaj dziewczyna.
Przyjdziesz na chwilkę obok mnie? Ostrożnie. Zrozum mnie. Kto powiedział, to mnie to strasznie mnie to zatkało.
O.
Nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Wiesz?
Okej.
W porządku?
W porządku.
Zrozumiesz mnie? Tak?
Dobrze.
Ja jej powiedziałem, że bardzo kocham, że życia bez niej nie widzę, no, że zawsze za nią tęsknię.
A, stary, naprawdę. Wiesz co, powiem ci, to jest tak, że my faceci czasem nie myślimy, co mówimy. Miłość to przestrzeń, w której każdemu zdarza się pobłądzić. Wszyscy życzyliśmy Agnieszce i Tomkowi jak najlepiej, mając nadzieję, że to, czego byliśmy świadkami, to potknięcie, mały kryzys, który nie będzie miał kontynuacji.